Po przymusowym przejściu na emeryturę tato długo nie mógł sobie znaleźć miejsca. Odkąd jego najlepszy kolega wyjechał do Szkocji za chlebem, tata nie miał nawet z kim chodzić na ryby.
Na co ją złapałeś?
Na robaka.
Na co?
Na robaka.
Powtórz, bo coś mi tu przerywa.
Na robaka!
Trochę zajmował się ogrodem. Albo strugał meble. Albo strzelał do szpaków z wiatrówki. Ale najchętniej ukradkiem obserwował sąsiadów. Nie miałem z ojcem łatwych relacji.